Maria i Wiktor byli razem przez 63 lata. Całe życie. Przeżyli wzloty i upadki, wychowali dzieci, doczekali się wnuków, ale z czasem zaczęli coraz częściej się kłócić o drobiazgi. Pewnego dnia, w wieku 85 lat, podjęli szokującą decyzję – rozwód. Rodzina nie mogła w to uwierzyć. Maria przeprowadziła się do małego mieszkania w centrum, Wiktor został w ich starym domu. Początkowo cieszyli się wolnością, ale szybko zaczęli dostrzegać, jak bardzo im siebie brakuje. Maria nie miała komu narzekać na pogodę, a Wiktor nie miał kto poprawiać szalika przed wyjściem. Pewnego dnia spotkali się przypadkiem w parku. Usiadł obok niej na ławce i po chwili milczenia Wiktor westchnął. Zawsze mówiłaś, że bez ciebie się zgubię. Miałaś rację. Maria spojrzała na niego i uśmiechnęła się ciepło. To co, wracasz do domu? Bo zupa mi stygnie. Tydzień później znowu byli razem. Bo prawdziwa miłość nigdy się nie kończy. Nawet po 63 latach i jednym rozwodzie.